Witajcie, legendarni słuchacze. Dziś wyruszymy do pradawnego świata, gdzie wszystko zaczyna się od Arthei, bogini ziemi, matki natury i życia. To ona wyłoniła się z ciemności i nadała kształt bezkształtnej materii, tworząc skały, lasy i rzeki. Każdy jej krok przynosił życie, a jej obecność niosła harmonię i moc. Arthea to nie tylko twórczyni, ale też opiekunka i strażniczka równowagi, pełna miłości do natury, lecz gotowa bronić jej z potężną siłą. Gotowi, by poznać tę niezwykłą boginię, której duch wypełnia każdy zakątek ziemi? Dziś opowiemy wam o Arthei, esencji ziemi i symbolu życia. W otchłani czasu, gdzie nie istniało jeszcze życie, świat pogrążony był w ciszy i mroku. W samym centrum tej pustki wyrastało PradawneDrzewo, symbol siły i wieczności. To właśnie z jego korzeni, które sięgały aż do serca ziemi, wyłoniła się Arthea, bogini ziemi, pierwsza matka wszystkiego, co znamy. Arthea nie narodziła się jak zwykła istota. Była esencją życia, uformowaną z najczystszych sił natury, która jeszcze nie miała kształtu. Wyobraźcie sobie moment, w którym jej dłonie wyłaniają się z ciemności i dotykają pustej ziemi. W tej jednej chwili to, co nieznane i bezkształtne, zaczyna przybierać formę. Skały zaczynają się wznosić, ukształtowane pod wpływem jej woli, a gleba staje się żyzna i gotowa przyjąć pierwsze nasiona życia. Jej dotyk był jak poezja tworzenia. Każdy ruch dłoni Arthei dawał początek nowemu fragmentowi świata. Wyobraźcie sobie, jak na jej śladzie rozkwitają pierwsze rośliny, początkowo małe i delikatne, ale z czasem rozrastające się w majestatyczne lasy. Góry wyrastają niczym strażnicy ziemi, potężne i trwałe, jakby miały trwać wiecznie jako pomniki jej boskiej potęgi. Każdy element natury, który znamy dzisiaj, ma swoje korzenie w dotyku Arthei. To ona nadała kształt bezkształtnej materii, formując góry, doliny, rzeki i lasy. PradawneDrzewo, z którego wyłoniła się bogini, nie było tylko miejscem jej narodzin. Było źródłem siły, której Arthea potrzebowała, by stworzyć fundamenty świata. W ten sposób każde miejsce, które znamy jako pełne życia, to echo jej pierwszych kroków, kiedy przechadzała się po nowo ukształtowanej ziemi, tworząc wszystko, czego potrzebowały przyszłe pokolenia.
Wyobraźcie sobie, jak łzy Arthei spływają na ziemię, kropla po kropli, tworząc rzeki, które przemierzają dziewicze doliny. Z jej łez rodzą się nie tylko wody. Każda kropla jest pełna esencji życia, z której wyłaniają się pierwsze lasy, barwne łąki i żyzne pola. To tak jakby sama natura płakała z radości, rozkwitając w obecności Arthei. Arthea była pierwszą matką, ale także opiekunką i źródłem wszelkiego życia. Gdy kroczyła po pustce, jej obecność wypełniała wszystko harmonią. Ziemia, która dotychczas była pozbawiona dźwięków i ruchu, zaczęła tętnić życiem. Od drobnych roślin, które rozkwitały pod jej dotykiem, po majestatyczne góry, które rosły na jej oczach. Każdy element tego świata zawdzięczał swoje istnienie jej mocy i łagodności, które współistniały w Arthei, tworząc fundamenty świata. Arthea przynosiła życie, ale jednocześnie była symbolem nieprzewidywalnej siły. Z jednej strony potrafiła ukoić szumem liści, przynieść spokój i harmonię, a z drugiej jej gniew mógł wywołać trzęsienia ziemi, które przekształcały krajobraz w jednej chwili. Góry, które wyrastały pod jej dotykiem, mogły także stać się wulkanami, gdy Arthea przypominała o swojej mocy. Arthea jest uosobieniem siły natury, zarówno delikatnej, jak i nieujarzmionej. To ona stworzyła fundamenty życia, ale też przypominała, że każde życie, każda roślina i góra mają swoją równowagę, którą należy szanować. Każdy jej krok to nie tylko twórcze dzieło, ale także ostrzeżenie, że harmonia natury jest jednocześnie piękna i krucha. Wyobraźcie sobie, że każdy krok Arthei przynosił życie. Jej dotyk był jak magia. Każda przestrzeń, którą dotknęła, budziła się do życia. To był dar, który przemieniał martwą ziemię w rajską krainę pełną zieleni i różnorodnych form życia. Kiedy Arthea przechadzała się po surowych, bezkształtnych terenach, zostawiała za sobą ślad zieleni. Jej kroki były jak dotknięcie czystej esencji natury, a tam, gdzie stawiała stopę, z gleby wyrastały kwiaty i drzewa. Z jej dłoni, pełnych energii, wyłaniały się lasy, a górskie zbocza pokrywały się roślinnością, jakby reagowały na jej obecność. Powstawały potężne drzewa, których korzenie sięgały głęboko, a korony wznosiły się ku niebu, świadcząc o niezwykłej sile życia, które Arthea przyniosła do świata.
Jej łzy miały w sobie czystą esencję życia. Gdy spadały na ziemię, zamieniały się w rzeki, które płynęły przez dziewicze doliny, wlewając życie w każdy zakątek, którego dotknęły. Z tych łez powstały pierwsze jeziora, strumienie i wodospady. Wszystkie pełne życia, które karmiło nowe formy istnienia. Każda łza Arthei, która spadła na ziemię, miała moc stworzenia. Rzeki, które z niej wyłaniały się, płynęły niczym życiodajne żyły ziemi, niosąc wodę, która ożywiała pola, lasy i doliny. Tam, gdzie spływała, kwitły łąki pełne kolorowych kwiatów i soczystej zieleni, a woda przelewała się przez doliny, tworząc wodospady, które niosły życiodajną esencję Arthei. Dzięki niej powstały pierwsze ekosystemy, od małych strumyków pełnych roślinności po olbrzymie jeziora, które dawały schronienie i życie pierwszym istotom. Gdy Arthea kroczyła przez ziemię, jej obecność przynosiła harmonię. Życie budziło się na każdym kroku. Tam, gdzie była cisza, pojawiały się dźwięki natury, szelest liści, śpiew ptaków i cichy nurt rzeki. Świat, który początkowo był martwy i bezkształtny, teraz pulsował energią dzięki Arthei. Arthea nie tylko stworzyła naturę, tchnęła w nią harmonię. Wszędzie, gdzie się pojawiała, natura rozwijała się w sposób doskonały, idealnie zbalansowany. Każda roślina miała swoje miejsce, każde zwierzę swoją rolę, a każdy element natury współgrał ze sobą, tworząc jedność. Powstawały pierwsze lasy, w których szumiały drzewa, łąki pełne ziół, a na niebie pojawiały się ptaki, które wznosiły się ku szczytom gór, jakby chciały dotrzeć do niej samej. Arthea nie była tylko twórczynią, była też opiekunką życia. Swoją obecnością wprowadzała równowagę, której każdy aspekt, od najmniejszej rośliny po najwyższą górę, funkcjonował w harmonii. Jednak Arthea była także potężną siłą, która mogła niszczyć, jeśli natura została zaburzona. W swojej dobroci dawała życie, ale i przypominała, że każda harmonia ma swoje granice. Jej dar był nie tylko tworzeniem, ale również chronieniem. Arthea była matką wszystkiego, co żyje i pilnowała, by życie rozwijało się zgodnie z zasadami równowagi. Mogła ukoić naturę spokojem swojego szeptu i szumem liści, ale jej gniew mógł być równie silny, jak jej miłość. Gdy równowaga była naruszona, potrafiła wywołać trzęsienia ziemi, a góry potrafiły zapłonąć ogniem wulkanów, przypominając, że natura jest piękna i pełna mocy, ale również wymaga szacunku i zrozumienia.
Arthea nie tylko stworzyła ziemię i przyniosła na nią życie, ale stała się także opiekunką wszystkiego, co powstało dzięki jej mocy. Jej duch żyje w każdym zakątku natury, a jej obecność można wyczuć w ciszy lasów, w szumie wiatru, w ruchu wody. Jest matką, która otacza troską każde stworzenie, każdą roślinę, każdą kroplę rosy. Arthea jest obecna wszędzie tam, gdzie kwitnie życie. Wierni jej wyznawcy uważają, że to właśnie jej głos można usłyszeć w szumie lasów i że jest obecna w każdym źdźble trawy. Jest dla swoich dzieci, jak często określa się naturę, łagodna i pełna troski. Każde drzewo, które rzuca cień, każda rzeka, która niesie wodę i każde stworzenie, które korzysta z jej darów, odczuwa jej opiekę. Gdy ptaki śpiewają, gdy woda szemrze między skałami, to, jak wierzą Nornowie, sama Arthea przypomina o swoim istnieniu. Wyobraźcie sobie, że każda roślina i każde stworzenie jest połączone z Arteą, niczym nici łączące ziemię z jej pradawną matką. To właśnie dzięki tej więzi cała natura funkcjonuje jak jeden organizm. Arthea dba o równowagę, wspierając te gatunki, które są najsłabsze i przypominając najsilniejszym o ich odpowiedzialności za harmonię w świecie przyrody. Dzięki Artei natura działa jak idealny organizm. Każde zwierzę ma swoje miejsce, każdy ekosystem jest samowystarczalny. Kiedy równowaga jest zagrożona, to właśnie jej siła przywraca porządek. Arthea troszczy się o każdą istotę, nie czyniąc wyjątków, a wszystkie elementy natury funkcjonują w harmonii, którą ona nieustannie pielęgnuje. Małe i duże stworzenia, rośliny i drzewa, a nawet kamienie i rzeki, wszystko to, co stanowi część ziemi, jest dla niej równie ważne. Każdy jej gest, każdy szelest liści i każdy cichy powiew wiatru to znak jej obecności. Wierni Artei mówią, że jej oddech kołysze trawy na polach, a jej śpiew unosi się wśród górskich szczytów. Jest obecna w każdej kropli rosy i w każdej cząsteczce gleby. Przez to właśnie świat przyrody jest żywy i pełen piękna, to Arthea go ożywia, a jej duch w nim trwa. Nornowie wierzą, że Arthea jest również strażniczką całej natury. Jeśli ktokolwiek zagrozi jej równowadze, jej gniew może być równie silny jak jej miłość. Przypomina o tym każdemu, kto korzysta z jej darów, że natura wymaga szacunku i zrozumienia. Jej opieka nad ziemią nie jest więc jedynie ochroną, ale także przypomnieniem o odpowiedzialności. Przyroda, którą stworzyła, jest piękna, ale i pełna nieprzewidywalnej mocy, którą należy szanować.
Dziękujemy, że byliście z nami w tej podróży przez pradawny świat Arthei, bogini ziemi, opiekunki i matki natury. Razem odkrywaliśmy, jak jej moc tworzyła góry, kształtowała rzeki i tchnęła życie w każdy zakątek ziemi.